No nie no, strzelili nam. No nie.
Well, when you see this again, the defending just isn't good enough.
Masakra.
The clearance doesn't get enough height on it, doesn't get enough distance on it, and suddenly the ball's being played back into their danger area, and they don't really organise.
Czego?
Ignacy, pobawisz się ze mną?
Nie.
Proszę.
Nie.
A dlaczego?
No bo gram teraz.
Ale ty ciągle grasz.
No i dobrze.
I jesz te fast foody.
Bo mi smakują.
I masz od nich taki wielki brzuch.
Fajnie, bo mi ciepło. No przepraszam, bo siostra mi jak zawsze przeszkodziła.
Aj,
A, bo to my!
a no, biegnij, biegnij,
Lecimy.
Racing forward, trying to catch them out.
biegnij. Okej, dobrze. O, biegnę. Kurde. O, kurde.
Jest! Aj, aj.
Well, the referee blows the whistle.
Kurde, już koniec chyba.
Nothing to divide them after 90 minutes.
Koniec. Chociaż wygraliśmy.
Chociaż
Ej, stary, ja już muszę lecieć na ten trening.
Ja też chyba.
No. Idziesz z nami?
Nie, nie, ja wolę grać.
Very much. Yeah, he adjusted his body so well there. It's a great piece of skill, and it probably deserved a goal.
Okej, Ignacy, chodź, z nami będzie lepiej.
No dobra. No może będzie fajnie, zobaczę.
To masz super szybkość, snajper. Chodź.
To nie z nami.
Pomożemy ci. Chodź.
Chodź, chodź. Chodźcie, pójdziemy się napić wody i wam coś pokażę.
Ten trening był udany.
To prawda.
To prawda.
Muszę wam coś pokazać.
Co to jest?
Co to jest?
Co to jest? To jest plan dnia, w którym jest napisane, ile będę spędzał czas na nauki, ile na komputer, a ile na trening.
Super.
Pamiętajcie, gry komputerowe są fajne, ale trening też jest ważny.
Ale pamiętajcie, żeby spędzać godziny przed komputerem.
Ale warto sobie zrobić plan dnia.
Warto też zaprosić przyjaciół na wspólny trening.